Ci, którzy nie znają bliżej Intela albo znają go tylko z czasów Intel Inside na przykład, mogliby się zastanawiać, no dobra, ale co producent wafli, do których się robi krzemowy, z których się robi później procesory, może mieć do nauczania? Otóż ma do nauczania. Pan Tomasz Chodakowski, dyrektor regionalny do spraw społeczeństwa cyfrowego, opowie o tym, jak Intel od lat wspiera programy uczenia zarówno dzieci, jak i nauczycieli. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Serdecznie dziękuję organizatorom za zaproszenie. Spróbuję tam wejść na ten podest teraz. Okej. Dziękuję za przedstawienie, za wprowadzenie. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Faktycznie jest tak, proszę Państwa, że zanim zacznę prezentację, jestem winien Państwu jakby kilka słów wyjaśnienia. Chciałbym się wytłumaczyć, dlaczego Intel stoi tu teraz i mówi do Państwa. Faktycznie jesteśmy producentem komponentu, który znajduje się w większości komputerów, które Państwo posiadacie. Natomiast już wiele lat temu Intel doszedł do wniosku, że nie jest w stanie Intel się rozwijać, jeżeli użytkownicy czy przyszli użytkownicy technologii nie będą potrafili w odpowiedni sposób wyciągnąć korzyści z jej użytkowania. I dlatego powstały u nas w firmie różnego rodzaju programy wspierające przyszłych i obecnych użytkowników technologii. Ogromnym obszarem dla nas, który okazało się wymaga bardzo dużo wsparcia, jest właśnie zastosowanie komputerów w nauczaniu. I dlatego już ponad 10 lat temu powstał w Intelu taki program wspierający nauczycieli w integrowaniu technologii do pracy w klasie. Ten program nazywa się Intel Teach. Jest to największy tego typu program szkoleniowy na świecie. My nie szkolimy nauczycieli. Opracowaliśmy pewną metodę wspólnie ze środowiskami akademickimi i z nauczycielami, która to metoda jest później wykorzystywana na przykład przez ośrodki szkoleniowe w krajach, które są zainteresowane tym programem. Na całym świecie już 12 milionów nauczycieli skorzystało z tego szkolenia, w Polsce również 90 tysięcy nauczycieli, ponad 90 tysięcy nauczycieli w latach 2001-2006 skorzystało z tego szkolenia. To był największy jak do tej pory program szkoleniowy dla nauczycieli w Polsce. On został przeprowadzony przez Intela przy współpracy z Ministerstwem Edukacji Narodowej. To taka jest nasza rola. Oprócz tego projektujemy technologię, którą używa się w szkołach. Mamy specjalne zespoły antropologów, którzy zajmują się tylko tym, żeby zrozumieć, jak powinien być zaprojektowany komputer, żeby lepiej sprawdzał się w klasie. Jak również chętnie dzielimy się przykładami tego, jak inni poradzili sobie z cyfrową szkołą. I to jest w zasadzie temat mojego wystąpienia. To znaczy chciałem Państwu opowiedzieć dzisiaj o trzech rzeczach. Po pierwsze, chciałem powiedzieć, dlaczego warto zrobić cyfrową szkołę i to będzie trochę uzupełnienie tego, co pan Krupa przed chwilą powiedział. Po drugie, chciałem krótko pokazać, jak to zrobić i podać przykłady konkretnych wdrożeń. I mam nadzieję, że Państwa nie zanudzę swoją prezentacją, a chciałbym zacząć od Europejskiej Agendy Cyfrowej, dlatego że ona stawia przed nami bardzo twarde cele. Można by tutaj dopisać jeszcze jeden punkt, że na przykład szkoły powinny być podłączone szerokopasmowym internetem. Tylko <clears throat> musimy też zadać sobie pytanie, w jaki sposób będzie potem ten internet zapełniony, w jaki sposób będziemy z niego korzystać. Jeżeli już zbudujemy świadomość wobec, nie wiem, osób 50+, żeby bardziej aktywnie korzystały z internetu, no to w pewien sposób stworzymy popyt i wypełnimy internet, który jest doprowadzony do gospodarstw domowych. Podobnie powinno się stać ze szkołami. Znaczy one mogą też być źródłem jakby różnego rodzaju usług, które będziemy z jednej strony jako operatorzy czy samorządy dostarczać, czy sprzedawać użytkownikom. Z drugiej strony już sama Europejska Agenda Cyfrowa zaleca, no to jest cytat z tłumaczenia na język polski, państwa członkowskie powinny uwzględnić e-kształcenie w głównym nurcie polityki krajowej. To jest bardzo ogólnie powiedziane, ale w wyraźny sposób Komisja Europejska wysyła nam sygnał, istotna jest inwestycja w twardą infrastrukturę i pamiętajmy, że jeszcze musimy zrobić bardzo dużo rzeczy, które doprowadzą do tego, że będziemy mogli z tej infrastruktury w efektywny sposób korzystać. To jest tym bardziej ważne, że dzisiejsi uczniowie, każdy, kto chodzi dzisiaj do szkoły, urodził się w świecie, w którym już jest internet. I jeżeli mówimy o internecie i o edukacji, to mamy do czynienia z pewnym paradoksem, to znaczy z jednej strony w otoczeniu ucznia ten internet znajduje się praktycznie na każdym kroku w domu, nawet jeśli nie we własnym domu, to u rówieśników, czy w bibliotece publicznej można korzystać z takiego internetu. Natomiast szkoła, mimo tego, że słyszeliśmy o tym, że są szkoły podłączone do internetu, zazwyczaj wykorzystywane są w szkołach te technologie do nauczania o komputerze. Tak? Mamy po prostu stacjonarne pracownie internetowe, natomiast w szkołach nie wykorzystujemy komputerów do tego, żeby lepiej się uczyć jeszcze. To jest kilka projektów w Polsce, w których tak się stało, między innymi w pilotażu programu Cyfrowej Szkoły, o której opowiadał pan Krupa. Natomiast faktycznie jest tak, że z punktu widzenia ucznia są takie dwa światy. Jest świat, w którym internet istnieje i to jest świat poza szkołą, i jest świat, w którym internet nie jest i komputery nie są wykorzystywane na co dzień do nauczania na różnych przedmiotach. Ja myślę, że to jest taka szansa dla szkoły. To znaczy szkoła może pokazać uczniom, jak się uczyć z wykorzystaniem komputera, bo do czego jeszcze można je wykorzystać, to oni już wiedzą. Natomiast jeszcze nikt im nie powiedział do tego, że to może być świetne narzędzie do tego, żeby się uczyć. A czego się uczyć? No, nie tylko umiejętności podstawowych, takich jak czytanie czy pisanie, ale również tych, które będą już dzisiaj są, a w przyszłości na pewno będą niezbędne do tego, żeby móc funkcjonować w społeczeństwie, żeby móc znaleźć wymarzoną pracę i żeby móc w tej pracy się rozwijać. I Możemy je różnie nazywać, te umiejętności kluczowe, one się różnie nazywają w różnego rodzaju opracowaniach. Ministerstwo Edukacji ma swoją własną nazwę, na to są standardy UNESCO, są jeszcze inne standardy. Natomiast można to też podsumować jednym stwierdzeniem, tak? Współczesny świat wymaga od nas tego, abyśmy umieli posługiwać się technologią do realizacji własnych celów życiowych. Czy szkoła jest przygotowana do tego, żeby tego typu umiejętności przekazać uczniom? W takim tradycyjnym modelu faktycznie mieliśmy taką scenkę rodzajową jak teraz, prawda? Czyli Państwo tutaj siedzicie, ja coś do Państwa mówię, rozstaniemy się, za jakiś czas w ogóle nie będziemy pewnie o tym pamiętać. Zostaną jakieś materiały online z tej prezentacji. Tutaj technologia nam trochę pomoże. Faktycznie jest tak, że transformacja edukacji powinna się odbywać w tym kierunku. To znaczy nauczyciel staje się swojego rodzaju mentorem, który pomaga uczniowi poruszać się po coraz bardziej skomplikowanym świecie i pokazuje mu, jak korzystać z informacji, jak się uczyć z rówieśnikami, jak korzystać z materiałów, które są dostępne na przykład w internecie. Żeby można było cyfrową szkołę zrealizować, musimy zapewnić, i to są doświadczenia wielu krajów, również nasze z Polski, aby w jednym miejscu, w jednym czasie znalazły się co najmniej takie elementy. To znaczy, po pierwsze potrzebujemy dostępu do internetu. To są dosyć banalne rzeczy, natomiast jak sobie uświadomimy, czy w naszym otoczeniu, czy w naszych szkołach, czy w naszych samorządach, one faktycznie występują wszystkie w jednym miejscu i w jednym czasie, to często okaże się, że tak nie jest. To znaczy, nawet jeżeli szkoła jest podłączona do internetu, to pewnie nie wszyscy nauczyciele mają komputery i w związku z tym nie są w stanie przygotować się po południu w domu własnym do zajęć, a potem zabrać ten komputer do szkoły i w ciekawy sposób przeprowadzić lekcję. Tak po prostu nie jest, bo nawet jeżeli mają komputer w domu, to pewnie jest to komputer stacjonarny, a może nie chcą swojego prywatnego komputera wykorzystywać do celów służbowych. Musimy też my, dyrektorzy szkół, nauczyciele, musimy się nauczyć uczyć z komputerem. I pan Krupa wspominał o tym, że potrzebne jest wsparcie i na poziomie technicznym, i na poziomie metodycznym. Tak, musimy wiedzieć, jak obsługiwać tą technologię i musimy wiedzieć, jak uczyć z wykorzystaniem technologii. I potrzebujemy oczywiście nowy rodzaj treści, tak? To znaczy do tej pory korzystaliśmy z podręcznika, korzystaliśmy z zeszytu ćwiczeń.
Ten sam zeszyt ćwiczeń w formie interaktywnej, gdzieś na platformie cyfrowej, jest o wiele bardziej angażujący dla ucznia, o wiele bardziej potrafi go zainteresować nauką, bo po prostu ciekawiej jest rozwiązać równanie, które jest podane w multimedialnej, interaktywnej formie, niż po prostu napisać je na papierze. Tak po prostu jest. Dzieci lubią się uczyć z komputerem. To jest coś, co je przyciąga do nauki. Ja za chwilę postaram się Państwu udowodnić, że tak jest na przykładach. I teraz jest ten moment, kiedy ja pokażę różnego rodzaju przykłady cyfrowych szkół. Jest ich bardzo dużo. Ja wybrałem kilka, kierując się tym, że chciałem pokazać, jaki one mają wpływ na nauczanie. To jest, proszę Państwa, taki okręg edukacyjny niedaleko Houston w Stanach Zjednoczonych i tam właśnie władze oświatowe miały problem z tym, że zaangażowanie uczniów jest niewielkie, to znaczy oni po prostu nie są zainteresowani nauką. I w 2004 roku wprowadzono taki projekt, w którym wprowadzono komputery do klas po to, żeby uczyć na niektórych przedmiotach i wyposażono nauczycieli w komputery, przy czym każdy nauczyciel miał dostęp do takiego trenera, mentora, który był wysoko wykwalifikowaną osobą zarówno w zakresie obsługi sprzętowej, jak i posiadał kompetencje metodyczne, czyli wiedział, jak uczyć z komputerem i nauczyciel mógł w każdej chwili zwrócić się do takiej osoby. Ta osoba była tam na miejscu w szkole. Poza tym nauczyciele zostali zorganizowani w takie grupy jakby samokształceniowe, dzięki czemu mogli się wymieniać również informacjami pomiędzy sobą. A w 2006 roku, w następnym etapie, wyposażono wszystkich uczniów w komputery. Czyli został wprowadzony taki model, który w żargonie często edukacyjnym czy technologicznym nazywa się 1 do 1, czyli każdy uczeń, każdy nauczyciel ma swój komputer, który może wykorzystywać w dowolnym miejscu i o każdej porze. I to jest o tyle istotne, że po wprowadzeniu tego projektu tam co rok oczywiście mierzy się, tak jak nie wiem, u nas są standardowe testy zewnętrzne, czy korzystamy z takiego benchmarku, jakim jest PISA. Tak samo podobny benchmark funkcjonuje w Stanach Zjednoczonych, przynajmniej w stanie Houston. I tam, proszę Państwa, przez kolejne lata mierzono postępy uczniów i okazało się, że wzrost rezultatów został osiągnięty we wszystkich obszarach.
We wszystkich obszarach nauczania. Natomiast szczególnie, czy o wiele większy wzrost, w niektórych obszarach nawet dwukrotnie większy wzrost, nastąpił w obszarze, czy miał miejsce w obszarze, czy w grupie uczniów o niskich dochodach. Tutaj Państwo możecie, ten disadvantaged students to są economically disadvantaged students, czyli po prostu osoby, których nie było stać na zakup komputera. I kiedy one otrzymały go w szkole, to okazało się, że tam jakby przyrost osiąganych rezultatów jest jak największy. Kompleksowy projekt, który zaadresował wszelkie obszary ze szczególnym obszarem wsparcia. No ale z drugiej strony można sobie, znaczy tak, wszystkie te obszary, o których wspominałem wcześniej, zostały tutaj zapewnione. To znaczy, jeżeli nauczyciel dostał komputer, to dostał do tego również wsparcie. Nie było też odwrotnej sytuacji takiej, że na przykład, nie wiem, mamy komputer, nie mamy wsparcia, albo mamy same szkolenia, a potem nie mamy sprzętu, z którego moglibyśmy korzystać, w związku z tym cała ta wiedza za chwilę zostaje zapomniana, a już na pewno jest niewykorzystywana. Kolejnym takim przykładem, z którym się chciałem Państwem podzielić, jest Portugalia. Kraj, w którym przeprowadzono kilka projektów edukacyjnych. Najbardziej znany nazywa się Magellan. Ja celowo nie umieszczam tej nazwy tutaj, dlatego że tu chciałem Państwu pokazać podsumowanie wszystkich działań, które rząd portugalski zrobił do tej pory, a były tam prowadzone projekty zarówno skierowane do uczniów szkół gimnazjalnych i nauczycieli, jak i dla uczniów szkół podstawowych. One były prowadzone trochę w różnych okresach czasu, natomiast bo przed 2008 to były szkoły ponadpodstawowe, a od 2008 roku zostały jakby włączone również szkoły podstawowe w ten projekt. Natomiast Portugalia z kolei miała inny cel. Proszę zwrócić uwagę, tam mieliśmy do czynienia z projektem bardzo regionalnym. Mówimy o jednym okręgu edukacyjnym, o miejscu na mapie, który jest gdzieś tam na obrzeżach Houston. Tutaj mówimy o całym kraju, w którym mieszka 10 milionów osób. I rząd Portugalii postawił sobie takie cele. Poprawa jakości kształcenia. Portugalia historycznie zajmowała ostatnie miejsca we wszelkiego rodzaju rankingach mierzących jakość nauczania. Również coś, co nazwiemy sobie rozwojem społeczeństwa informacyjnego, czyli oni chcieli, żeby ludzie, którzy no już wyszli z systemu edukacji, żeby zaczęli korzystać z technologii, a tam chociażby ilość komputerów w domach w 2008 roku była bardzo niska, jak również no, impuls ekonomiczny. Chciano, aby tego typu inicjatywa zwiększyła się również przyczyniła się do rozwoju ekonomicznego kraju. Dosyć trudne zadanie. Portugalczycy wybrnęli z tego fantastycznie, o czym świadczą wskaźniki. To znaczy w ciągu 2 lat praktycznie wszyscy nauczyciele dostali certyfikat ICT. Zostali przeszkoleni z wykorzystania technologii.
Została wprowadzona bardzo duża ilość komputerów, nie do szkół, to za chwilę o tym powiem, i przy okazji zwiększyło się nasycenie komputerami w gospodarstwach domowych. W Portugalii stworzono system ułatwień w zakupie komputera do celów edukacyjnych dla rodzin, w których znajduje się dziecko w wieku szkolnym. W zależności od osiąganych dochodów ten komputer, tam były, nie chciałbym Państwa zanudzać szczegółami technicznymi, różne rodzaje komputerów dla różnych grup wiekowych, możliwość wyboru, dosyć swobodna wyboru konfiguracji komputera i różna cena w zależności od dochodów, to znaczy rodziny o bardzo niskich dochodach dostawały te komputery po prostu za darmo. Finansowany program był z funduszu, który powstał ze sprzedaży licencji na pasmo 3G dla operatorów komórkowych. Te pieniądze w Portugalii nie trafiły do budżetu, zasiliły specjalny fundusz, z którego dofinansowywano zakupy komputerów. Część tych komputerów była sprzedawana za niewielkie pieniądze, znaczy komputer dla ucznia szkoły podstawowej kosztował 50 euro, a dla ucznia gimnazjum 150 euro, a reszta kwoty była dofinansowywana. Natomiast część uczniów podpisywała, czy część rodzin podpisywała umowę na dostawę usług przesyłu danych, tak, 3G internetu. I to były oferty tak przygotowane, że po pierwsze były one bardzo dostępne nawet dla osób o niskich dochodach. Z drugiej strony został stworzony mechanizm, który polegał na tym, że część opłat za internet 3G, czyli za tą usługę, którą dostarczały firmy telekomunikacyjne, z powrotem wracała i zasilała ten fundusz, z którego dofinansowywano komputery. Więc to był takiego swojego rodzaju samonapędzający się mechanizm, do pewnego czasu oczywiście, bo to źródło pieniędzy się w którymś momencie skończyło. Natomiast postaram się bazę sygnatur tutaj zamknąć. Wirusów. O. Natomiast to jest program, który tak naprawdę spowodował nie tylko skok edukacyjny, bo rezultaty PISA zostały, to jest standardowy benchmark, który jest przeprowadzany na całym świecie edukacyjny. On mierzy pewne podstawowe umiejętności czytania i pisania i w Portugalii nastąpił jeden z większych wzrostów tego benchmarku. Znaczy jest korelacja pomiędzy wprowadzeniem programu do systemu edukacyjnego komputerów i rezultatami osiąganymi przez uczniów. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakość kształcenia, tam chodziło o to, żeby uczniowie nie porzucali nauki po ósmym etapie edukacyjnym, żeby szli dalej do szkoły. I ten w pierwszym etapie projektu po prostu, jeżeli poszedłeś dalej do szkoły, dalej się uczyłeś, mogłeś praktycznie dostać komputer za darmo. Trochę inne motywacje niż w Stanach Zjednoczonych, pewnie inne niż u nas w Polsce, natomiast bardzo ciekawy program również dlatego, że on pokazuje o tym, że udało się również z tych pieniędzy i dzięki temu programowi zbudować nową branżę. Znaczy w Portugalii powstała branża informatyczna i edukacyjna, której wcześniej nie było, więc tam w ogóle powstały nowe miejsca pracy. Po drugie, Portugalia stała się tak znanym i takim ekspertem w tej dziedzinie, że eksportuje w tej chwili te swoje produkty edukacyjne, czyli komputery, treści edukacyjne i całe know-how związane z wdrażaniem projektów do innych krajów. Głównie są to kraje Ameryki Południowej i tam oni po prostu robią ogromny biznes na tym. Czyli wykształcone dzięki programowi edukacyjnemu zostały wykształcone kompetencje w kraju i wzrósł eksport Portugalii dzięki takiemu projektowi. W ramach samego tylko komponentu dedykowanego dla szkół podstawowych dostarczono do gospodarstw domowych 600 tysięcy komputerów. Oczywiście szkoły zostały wyposażone w sieci bezprzewodowe, są podłączone do szerokopasmowego internetu. I myślę, że to jest ciekawy program, który pokazuje, jak edukacja może mieć nawet taki krótkoterminowy wpływ na zmianę wielu dziedzin życia w kraju. Kolejny przykład to Argentyna, do której Portugalia wyeksportowała swoje know-how edukacyjne. To znaczy ten komputer, który tutaj Państwo widzicie, pochodzi z Portugalii. Tam przeprowadzono taki pilotaż w jednym z regionów, gdzie wyposażono 30 tysięcy studentów w komputery i w tej prowincji mamy tutaj wyniki PISY przed wdrożeniem tego programu technologicznego, później mamy wyniki po wdrożeniu i w zasadzie na bazie tego został stworzony podobny do portugalskiego program, którego celem jest wdrożenie technologii do edukacji w całym kraju. Mam już kończyć. W Polsce też mamy tego typu doświadczenia i wiele projektów oprócz wspomnianej o pilotażu cyfrowej szkoły było już realizowanych do tej pory w regionach. Ja Państwa zachęcam do tego, żeby taki projekt realizować u siebie, to znaczy nie przewiduje się z tego, co się orientuję, stworzenia jednego dużego centralnego projektu, który zapewniłby regionom czy szkołom dostawę tego typu technologii i know-how, jak to miało w przypadku na przykład projektów pracowni internetowych. Więc jakby ciężar realizacji tego typu przemian społecznych spoczywa na Państwa barkach. Ja chętnie w kuluarach udzielę dodatkowych informacji. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam do współpracy.
Bardzo dziękuję panu Tomaszowi Chodakowskiemu.